Wyspa Opatowicka to jeden z najbardziej urokliwych fragmentów Wrocławia. Na północy łączy się Jazem Opatowickim z Wielką Wyspą, natomiast na południu Śluzą Opatowicką z Opatowicami. Od stałego lądu oddzielona jest kanałem żeglugowym, nazywanym Kanałem Opatowickim, a dalej kanałem bocznym. Oba fragmenty kanału rozdzielone są śluzą opatowicką, która przez dziesięciolecia służyła pieszym wrocławianom oraz rowerzystom do przekraczania Odry na tym odcinku. Ostatnio, po remoncie śluzy, niestety przejście zostało zamknięte, a było ono ważne z wielu powodów. Przede wszystkim najbliższe dostępne przeprawy są oddalone o 4 km w obie strony. To jest piesza żabia kładka koło Zoo oraz most generała Nila w Łanach. W efekcie zamknięcia przejścia mieszkańcy Opatowic zostali odcięci od pobliskiego Biskupina, Bartoszowic i Swojczyc, do których mogli się dostać piechotą w niecałe 15 minut. Co smutne, najbardziej dotyka to najsłabszych, czyli emerytów mieszkających w Opatowicach. Nie mają teraz nawet możliwości pójść do sklepu czy lekarza na Bartoszowicach. Codzienne zakupy wymagają długiej jazdy autobusem. Cierpią nie tylko sami opatowiczanie, ale właściwie wszyscy mieszkańcy wschodniego Wrocławia, bo przez zamknięcie śluzy został przerwany bardzo popularny szlak spacerowy. Codziennie to miejsce przekraczało dziesiątki pieszych i setki rowerzystów. Droga wiodła od jazu przez malowniczy las, a następnie rozłożystą polaną, by po wspięciu się na wał skierować się na samą śluzę. Teraz, zamiast swobodnego przejścia, jest wysoki płot z tabliczkami odstraszającymi spacerowiczów. Sama śluza jest otoczona żółtymi barierkami i nie stanowi żadnego niebezpieczeństwa dla pieszych. Podobnie jak wrota, które są perfekcyjnie zabezpieczone. Dawniej na drugim brzegu również nie było żadnego płotu i bramki. Trasa od mostu Zwierzynieckiego wałem wzdłuż zoo i dalej przez Jaz i Wyspę Opatowicką na Niskie Łąki była dotąd jedną z najbardziej malowniczych i także zatłoczonych szlaków pieszo-rowerowych Wrocławia. Była dostępna dla spacerowiczów przez dziesiątki lat, dlatego dziwi decyzja o jej zamknięciu. Mam nadzieję, że zarządca obiektu przemyśli jeszcze raz swoją decyzję i przychyli się do potrzeb mieszkańców całego Wrocławia.